W niedzielę Partyzant Radoszyce w ramach piętnastej kolejki czwartej Ligi Świętokrzyskiej na stadionie przy ulicy Krakowskiej pokonał Olimpię Pogoń Staszów wynikiem dwa do jednego. Jest to pierwsza wygrana Radoszyczan od pięciu spotkań. Pod koniec pierwszej połowy meczu Radoszyczanie dzięki celnemu strzałowi oddanemu z rzutu karnego zapewnili sobie prowadzenie. Na początku drugiej części spotkania powiększyli swoją przewagę. Rywalom udało się zdobyć bramkę kontaktową, jednak nie zdołali już doprowadzić do remisu.
Z pracy zespołu jestem bardzo zadowolony. Zwycięstwo zawsze cieszy, w naszej sytuacji tym bardziej. Udało się utrzymać dystans przed tymi drużynami, które tam z dołu nas yy, gonią, że tak powiem. Dużo zdrowia chłopaki zostawili, dziękuję im bardzo za to, bo mecz nie był naprawdę łatwy. Dopisała skuteczność po meczu w Starachowicach, gdzie też powiedzmy nie byliśmy jakimś zespołem, który zasługiwał na tą porażkę, przynajmniej w mojej opinii. Bo mieliśmy sytuację i to sytuację w momencie, kiedy było zero zero, przy stanie zero zero. Zresztą dzisiaj też tych sytuacji było dużo więcej, nawet w końcówce Maciek Dymek wychodził sam na sam, taki jest sport, nie strzelił. Ale no mówię, najważniejsze, cieszą trzy punkty, bo nam są potrzebne, jak tlen do życia.
Partyzant Radoszyce obecnie zajmuje osiemnaste miejsce w tabeli czwartej ligi, natomiast rywal po porażce znajduje się na dwunastym miejscu. Już za tydzień Radoszyczanie zmierzą się z drużyną G K S Rudki, która zajmuje trzynastą pozycję.
Następna drużyna wyjazd do Rudek, też ciężki przeciwnik, ale myślę, że w zasięgu, bo już skończyły się przyjazdy tutaj, <laughs> ten termin, że tak nam się układał, że te drużyny, które w tej chwili lokują się na pozycjach tych najwyższych, <laughs> przyjeżdżały do, do Radoszyc. No i te wyniki były jakie były, tak. Na pewno tanio skóry nie oddamy.
Przypominamy, że ze względu na obostrzenia związane z czerwoną strefą funkcjonującą na terenie naszego powiatu, jak i w całej Polsce, wydarzenia sportowe odbywają się bez udziału publiczności.